Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z Q&A. Ostatnio pytałam Was na Instagramie, czy macie do mnie jakieś pytania, bo chcę nagrać taki filmik. Wiele tych pytań przewijało się pod filmami na YouTubie i w wiadomościach prywatnych, także nie przedłużając, zaczynamy. I tutaj pytanie pierwsze, które było najczęściej zadawane, to kiedy wracasz do pracy? Do pracy wracam w grudniu. Ogólnie macierzyński już mi się skończył, teraz jestem na urlopie wypoczynkowym, więc teoretycznie i praktycznie wracam w grudniu. Dobrze, drugie pytanie, i to też było najczęściej zadawane pytanie, jak i trzecie pytanie, czyli gdzie pracujesz i kim jesteś z zawodu? Pracuję, nie będę tutaj mówić konkretnie, gdzie pracuję, bo to nie o to chodzi. Pracuję w jednej z większych perfumerii, a kim jestem z zawodu, to skończyłam kosmetologię. Także tak, i te osoby, które są ze mną od początku, to na pewno wiedzą, znają odpowiedzi po prostu na te pytania. Kolejne pytanie, czy Nadia chodzi do żłobka? Tak, Nadia chodzi do żłobka, powiem Wam szczerze, że ciężko to znosi, jest najmłodsza w grupie i bardzo dużo płacze. Powiem Wam szczerze, że serce mi pęka i mam podgląd, bo w żłobku jest monitoring, więc na telefonie podglądam ją, co ona tam robi i jest mi po prostu przykro. Dobra, kolejne pytanie. Ile Nadia ma miesięcy? Nadia skończyła roczek. Co Nadia dostała na roczek? <laughs> Tak, niektórzy nie wiedzieli, niektórzy wiedzieli, ile Nadia ma. Pokażę Wam, słuchajcie, we vlogu, co dostała na roczek. Także oglądajcie vlog. Następne pytanie, które też mimo wszystko często się przewijało, czy to na Instagramie, czy na YouTubie. Ile masz lat? Słuchajcie, na ile wyglądam? Piszcie w komentarzach teraz. Na ile wyglądam? Piszcie. 28. <laughs> Dajcie znać, czy na tyle wyglądam, czy może na starszą, czy na młodszą. Czy przeprowadzilibyście się za granicę? Myślę, że nie ma na razie takiej potrzeby. Wydaje mi się, że nie. Jeżeli zaszłaby taka potrzeba, to no to tak, no nie wiem w ogóle, co to za pytanie. Wolimy mieszkać tutaj, ale gdyby nas, wiecie, życie do tego zmusiło, no to pewnie byśmy wyjechali. Czy będzie vlogmas? No w grudniu wracam do pracy, więc wydaje mi się, że nie, bo nie będę po prostu miała na to czasu. Dziesiąte pytanie. Jak sprawdzają Ci się kosmetyki The Ordinary? To pytanie zadała Ada. Buziaczki dla Ciebie, kochana, jak to oglądasz. No używam je niedługo, bo tak naprawdę ile? 2 tygodnie, może nawet niecałe. Coś około 2 tygodni używam tych kosmetyków. Mam powiedzmy całą serię do twarzy, bo mam krem pod oczy, serum do twarzy, peeling, tonik. Co jeszcze mam?
Peeling, krem pod oczy, tonik, krem do twarzy i serum do twarzy. Także mam 5 kosmetyków z tej marki, też Wam pokażę je we vlogu. Kolejne pytanie. Masz piękne włosy, jak je pielęgnujesz, co robisz, że są takie długie? I powiem Wam szczerze, na to pytanie już kilkakrotnie odpowiadałam. One urosły mi tak w ciąży. Gdy byłam w ciąży, od brania tych wszystkich witaminek i tak dalej, ciąża służy, słuchajcie, bardzo urosły mi włosy. One mi wypadają, ale jest ich tak dużo, że w ogóle tego nie widać. I włosy mi zawsze wypadały. I powiem Wam szczerze, dobra fryzjerka to jest połowa sukcesu. Ja od kilku lat chodzę do jednej fryzjerki, do tej samej fryzjerki, ona ma rękę do długich włosów i dzięki niej te włosy jakoś rosną. Na pewno były to też te witaminy w ciąży. Moja pielęgnacja nie jest jakoś szczególna, bo czasami używam kosmetyków profesjonalnych, ale w większości używam kosmetyków Schwarzkopfa dostępnych w Rossmannie. Pełny, tak, głównie te używam. Ogólnie nie stawiam tutaj na kosmetyki naturalne, wręcz przeciwnie, moje włosy uwielbiają silikony i ja właśnie takich kosmetyków używam i moje włosy wtedy wyglądają najlepiej. Pytałyście też, że zauważyłyście, że nie prostuję włosów, czy nie prostuję, czy prostuję włosy. Na co dzień nie prostuję, dzisiaj wyprostowałam je delikatnie i powiem Wam szczerze, że to też na pewno dużo daje. Ja prostuję włosy może raz w miesiącu, czasami nawet nie. Na jakieś takie mega duże wyjścia zdarzy mi się wyprostować, ale głównie moja fryzura na co dzień to jest taki związany kokon, wiecie, na górze, żeby mi Nadia włosów nie ciągnęła. Ale to też na pewno dużo daje, że nie prostuję tych włosów, one mi się nie łamią tak i są w zupełnie innej kondycji, wyglądają lepiej. Te końcówki też nie są takie rozdwojone i to też prostownica dużo robi. Nie myję tych włosów codziennie, a kiedyś je myłam i one mi się bardzo łamały, wypadały przez to, że myłam, prostowałam, suszyłam codziennie i tak dalej. Więc myję włosy co drugi, co trzeci dzień, nie prostuję włosów, używam zwykłych kosmetyków tak naprawdę, chodzę do fryzjera, nie farbuję już tych włosów sama i to też jest na pewno duży plus. Także no nic takiego, słuchajcie, z nimi nie robię. Nic takiego szczególnego. Jeżeli chodzi o pytania, to wybrałam właśnie tyle. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, więcej pytań, to pod spodem w Pod tym filmikiem zadawajcie, ja po prostu nagram kolejny film z Waszymi pytaniami. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się tak czegoś więcej, to co chcieliście wiedzieć, to się dowiedzieliście. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Bardzo dużo widzów, którzy mnie oglądają, nie subskrybuje kanału mojego, więc klikajcie teraz subskrybuj, nic Was to nie kosztuje. I dzwoneczek, będziecie informowani o nowych filmach. Na Instagram Was zapraszam, tam jestem codziennie. Łapki w górę, jeżeli filmik Wam się podobał. Buziaczki. Pa, pa!